Witamy w Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Chevroleta Lacetti z silnikiem 1.4 o mocy 95 koni mechanicznych z 2005 roku. Zamontowaną mamy tutaj instalację Lovato Smart. Jest to kompletny włoski, bardzo dobry zestawik, idealnie sprawujący się w autach marki Chevrolet. Oto poszczególne elementy tego systemu. Centrala sterująca Lovato Smart przeznaczona do obsługi aut 3 i 4 cylindrowych. Reduktor oryginalny Lovato. Filtr fazy lotnej wraz z czujnikiem temperatury i ciśnienia gazu oraz listwy wtryskiwaczy gazowych. Auto spala 9 litrów benzyny, gazu 10 litrów. Na każdym 1000 km oszczędzamy aż 220 zł. Przełącznik trybu zasilania został zamontowany po lewej stronie od kierownicy w miejscu wskazanym przez klienta. Wlew gazu zamontowaliśmy na życzenie klienta w zderzaku. Zbiornik o pojemności 47 litrów idealnie zmieścił się we wnękę pozostałą po kole zapasowym, pozwolił na przejechanie około 380, nawet 400 km na jednym tankowaniu. Koszt zamontowania instalacji Lovato Smart do takiego Chevroleta Lacetti to jest koszt 2300 zł. Zwrot kosztów nastąpi już po 10 tysiącach kilometrów. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.